Cześć, z tej strony Gracjan z kanału ExcelDoKawy. Dziś pokażę Ci, jak stworzyć profesjonalny, interaktywny dashboard w Excelu. To świetny sposób na analizę danych sprzedażowych w firmie. Gotowy? Zaczynajmy! Zaczynamy od przygotowania danych. Mamy tutaj przykładowy zbiór danych z kolumnami data, produkt, region, sprzedawca oraz sprzedaż. Najpierw musimy zamienić nasze dane na tabelę w Excelu. Ułatwi to nam dalszą analizę. W tym celu zaznaczamy cały zakres, bądź korzystamy z skrótu Ctrl-A, który wywoła ten sam efekt. Tworzymy tabelę używając skrótu klawiszowego Ctrl-T, bądź wchodzimy w zakładkę Wstawianie oraz Tabela. Zaznaczamy opcję Moja tabela ma nagłówki i potwierdzamy przyciskiem OK. Nazywamy naszą tabelę, w tym wypadku nazwijmy ją dane sprzedażowe. Teraz mamy gotową tabelę, którą łatwo można filtrować i formatować. Teraz utworzymy sobie tabelę przestawną z utworzonej wcześniej tabeli. Tabela przestawna pozwala szybko analizować dane i wyciągać wnioski. Zrobimy teraz podsumowanie sprzedaży według regionów. Klikamy dowolną komórkę w naszej tabeli, przechodzimy do zakładki Wstawianie, wybieramy tabela przestawna. Zostawiamy zaznaczony nowy arkusz i przechodzimy dalej. W polach tabeli przestawnej przeciągamy kolumnę region do wierszy i sprzedaż do wartości. W tym momencie możemy zmienić sobie styl w zakładce projektowanie naszej tabeli przestawnej na bardziej czytelny. Wybierzmy sobie tą opcję. W ten sposób widzimy podsumowanie sprzedaży w różnych regionach. Żeby dane były bardziej czytelne, dodajmy wykres dynamiczny. Kliknijmy dowolną komórkę w tabeli przestawnej, wybierzmy wstawianie oraz polecane wykresy. Skorzystamy w tym wypadku z wykresu kolumnowego skumulowanego. Powiększmy go sobie, żeby był bardziej czytelny. Następnie kliknijmy na wykres i przejdźmy do zakładki projektowanie. Wybierzmy kolorystykę, która najbardziej nam odpowiada. W tym wypadku skorzystamy sobie z tej kolorystyki oraz dodajmy sobie tytuły do naszych osi. W tym wypadku będzie to region, natomiast druga oś będzie oznaczona jako sprzedaż w złotówkach. Teraz nasz wykres automatycznie aktualizuje się po zmianie danych w tabeli.
Czas dodać trochę interaktywności do naszego wykresu. Dzięki fragmentatorom możemy filtrować dane jednym kliknięciem. Aby je uzyskać, klikamy sobie na naszą tabelę przestawną. W zakładce Wstawianie wybierzemy funkcję Fragmentator. Zaznaczmy tutaj region oraz sprzedawcę. Uzyskane fragmentatory ustawmy koło wykresu, żeby były bardziej estetyczne. Teraz możemy dynamicznie filtrować nasze dane. Zobacz, jak to działa. Wybieramy sobie sprzedawcę i automatycznie wykres dostosowuje się do jego wyników. Tak samo tabela przestawna. Dodajmy jeszcze kolorowe wyróżnienia, żeby łatwiej dostrzegać trendy. W tym celu przechodzimy do naszej tabeli przestawnej, zaznaczamy wartości. Teraz przechodzimy do narzędzia główne, formatowanie warunkowe oraz skalę kolorów. Wybierzmy sobie gradient zielony od czerwonego. W tym momencie uzyskaliśmy kolorowe wyróżnienia, które pokazują, gdzie sprzedaż była najwyższa, a gdzie najniższa w naszym zbiorze danych. Czas na ostatnie poprawki, żeby nasz dashboard wyglądał bardziej profesjonalnie. Przenieśmy sobie w tym momencie nasz dashboard oraz nasze fragmentatory do osobnego arkusza. Dopasujmy sobie wielkościowo fragmentatory. Nie ma sensu, żeby były większe niż powinny być. Usuńmy zbędne dane z naszego wykresu, żeby był bardziej czytelny. Następnie przejdźmy sobie do zakładki Widok i odznaczmy linię siatki, żeby nam nie przeszkadzały. Chcemy mieć tylko dashboard i fragmentatory. Następnie wejdźmy do zakładki Wstawianie, pole tekstowe i wpiszmy sobie dashboard sprzedaży. Sformatujmy odpowiednio nasz rozmiar oraz ułożenie naszego pola tekstowego i w ten sposób uzyskujemy czytelny, dynamiczny i świetnie wyglądający dashboard sprzedażowy. I to wszystko. Teraz wiesz, jak wykorzystać Excela, by stworzyć dynamiczny dashboard sprzedaży. Mam nadzieję, że ten poradnik był dla Ciebie pomocny. A jeśli chcesz więcej praktycznych wskazówek i trików, subskrybuj kanał ExcelDoKawy. Tutaj uczymy Excela w przystępny sposób, idealny do porannej kawy. Daj znać w komentarzu, czy znasz inne ciekawe funkcje Excela, które warto omówić. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.